CubeCraft, Mineware, lecimy. <laughs> E, bo dużo hive'a jest, a nie ma innych serwerów i mogłoby się wydawać, że uważam, że inne serwery są wręcz zbędne. No trochę tak jest. Musimy stanąć na kolorze. Jest piętnaście gier. Są takie przeciętne gry. Nie są one jakoś bardzo na skill. Patrzcie, jak się wbije. Jak na YouTubie. Dobra, no i właśnie jak na YouTubie. No i siedem punktów. Ezunio. Crafting torches give you four. Tak. Albo trzy. Nie, cztery. Diamond chestplate, okej. S. Boss game color floor. Nie! Najgorsza gra, dobra, okej. Znaczy najgorsza, ja kiedyś ją najbardziej lubiałem, ale nie oszukujmy się. Na dłuższą metę jest ona wykańczająca psychicznie. Spieprzaj. Chciałabyś? Dobra, S. Dla dzieciaczków. Co za debil. Naucz się grać. Beka. No bo to jeszcze może taktycznie. Okej, jeszcze tu. sto bloków, let's go. I jestem pierwszy z Harmody, z tym debilem, no nie mogę, dobra. W ogóle CubeCraft to jest jeden z tych serwerów, gdzie mam dużo wspomnień. W sensie takim pierwszym serwerem moim multiplayer, na którym zaczynałem, więc polecam zaczynać na CubeCrafcie, jeżeli ktoś ma jakiś problem z graniem, to chyba CubeCraft jest najlepszy. Nie, to ciężki nie jest, nie oszukujmy się. <laughs> Ja pieprzę. To jest najbardziej kreatywna gra, jaką kiedykolwiek widziałem. Patrz, bierzesz wodę i wkładasz ją do pieca. Czaisz? Zarąbiste. Okej, find the button. On jest trochę ciężki do znalezienia zawsze, ale spokojnie. S, Kacperek, tak zwany SIKER. Właśnie przez to, że gra nie jest skillowa, to dlatego fajnie się tu gra chyba, nie? Że też nie chodzi tylko o to, żeby skillować cały czas i ten. Tylko nie wiem, motylki sobie zbierać na przykład. Też spoko sprawa. Bow Split, najlepsza gra, najlepszy boss game, nie ma co. Brown Kazi jest po mnie od razu. Dream jest, Dreama już nie ma. To jest ten debil. Lis. No. Szczerze? Prawie mnie zabił. Kurde, pierwsi jesteśmy. We dwójkę. Aj, szkoda. Dobra, szybko. Nie ma opcji nawet. Ja pierdzielę, nie? Ja pierdzielę. Yy, bucket. No, bucket, mam! Cyk. O debilu. Oddaj motylka. Lapisu szukam jakby i trochę go nie ma. To jest wręcz niemożliwe. Czemu? T N T Run. dziesięć dziesięć, dobra. Jeżeli uda mi się wygrać, to wygrałem. A jeżeli mi się nie uda, no to przegrałem. Nie, tutaj trzeba taktycznie, taktycznie to trzeba zrobić. Hops, hops, hops. To jest tylko my nie możemy spać jak debile. To jest właśnie najcięższe. Presja.
No way, ale mi dobrze idzie. Dobra, let's go, wygrana.